Cześć kochani, dzisiaj do Was przychodzę z kolejnym testem podkładu. Ja bardzo lubię nagrywać dla Was takie filmiki, bo uważam też, że to jest bardzo też przydatne przy wyborze danego podkładu. Ja zawsze tak bardziej do Was przychodzę z taką recenzją niż takim testem na żywo. Nigdy do Was nie przychodzę z takim pierwszym wrażeniem. Przeważnie ja taki podkład już mam po prostu zużyty już w połowie i między innymi mam już ten podkład zużyty w połowie. Dokładnie wiem, co chciałabym Wam powiedzieć na jego temat, ale też chciałabym Wam pokazać, jak ten podkład się zachowa w ciągu dnia i od razu po nałożeniu. A dzisiaj będziemy mówić o podkładzie z firmy Clarins True Radiance SPF 15. Ja mam go w odcieniu 103 Ivory. On jest ważny przez 18 miesięcy od momentu otwarcia, a w Douglasie kosztuje aż 189 zł. Moim zdaniem nie jest to odpowiedni podkład dla mojego typu cery. Nie jest to zły podkład, ale też nie jest rewelacyjny za taką cenę. Pokażę Wam może, jak on wygląda, jak ten kolor wygląda. Jeżeli chodzi o zapach, to nie jest to przyjemny zapach, ale kolor jest bardzo piękny. I trzeba też nałożyć dwie warstwy, bo ten podkład jest lekki, bardzo przyjemny, ale też nie ma takiego dobrego krycia. Dlatego też trzeba nałożyć dwie warstwy tego podkładu. No nie, zapachem to nie odpowiada mi ten podkład. Jest to podkład rozświetlający. On bardzo ładnie wygląda na skórze, tak bardzo naturalnie. I obojętnie, czy go nałożymy gąbeczką, czy też palcami, on tak samo się zachowuje. Nakładam teraz drugą warstwę podkładu. Dokładnie w tych miejscach, gdzie potrzebuję większego krycia.
On się naprawdę pięknie wtapia w cerę. Moim zdaniem naprawdę pięknie wygląda ten podkład od razu po nałożeniu. Skóra jest pięknie rozświetlona, wygląda bardzo naturalnie. Jest też taki przyjemny. Ja bardziej czuję, jakbym miała krem nałożony na twarzy niż podkład. Też ten podkład jest bardzo przyjemny też w dotyku. Skóra jest naprawdę taka mięciutka, fajna. Taka gładka. Moim zdaniem naprawdę pięknie wygląda ten podkład na twarzy. Dokończę makijaż i zaraz do Was wrócę. Skończyłam już makijaż i pokażę Wam teraz na zbliżeniu, jak ten podkład wygląda na mojej skórze. Moim zdaniem ten podkład wygląda przepięknie na mojej skórze. Bardzo mi się podoba ten efekt delikatnego rozświetlenia oraz ja również czuję, że moja skóra jest dobrze nawilżona przy tym podkładzie, bo ten podkład ma właśnie takie właściwości rozświetlające oraz właściwości nawilżające. Ja naprawdę cały czas czuję, jakbym w ogóle nie miała nic na skórze. To mi się bardzo odpowiada. Ale ja ten podkład przypudrowałam sobie pudrem z Laura Mercier i jest to puder o wykończeniu matowym. Dlaczego tak zrobiłam, że podkład rozświetlający przypudrowałam sobie właśnie pudrem o wykończeniu matowym? Dlatego, że ja mam cerę mieszaną. Ja niestety po 4 godzinach strasznie się świecę przy tym podkładzie. Byłby to idealny dla mnie podkład, gdyby nie to, że wraz z upływem czasu, z godziny na godzinę ja ten efekt świecenia coraz bardziej widzę na mojej skórze, co mi oczywiście nie odpowiada. I oczywiście Wam to za jakiś czas pokażę, jak to wygląda na mojej skórze, więc zobaczymy się wkrótce. Kochani, przychodzę teraz do Was dokładnie po 6 godzinach od momentu nałożenia podkładu. Ja nic nie poprawiałam i też nie dotykałam mojej twarzy przez ten czas i możecie zauważyć, że moja strefa T strasznie się błyszczy, świeci, nie za bardzo mi to odpowiada, ponieważ teraz muszę użyć bibułek matujących, żeby ściągnąć to sebum, a następnie muszę poprawić ten podkład i ponownie go przypudrować. Ja nie mam też za bardzo czasu, żeby często przyglądać się w lusterku, dlatego też to mi właśnie w tym podkładzie nie odpowiada. Mimo tego ten podkład nadal dobrze wygląda na mojej skórze. Zrobię Wam teraz zbliżenie i Wam pokażę, bo moim zdaniem ten podkład bardzo ładnie wygląda na policzkach, ładnie zachował kontur również ten podkład. Nie ściera się, nie waży się, nie wchodzi mi zmarszczki. Moim zdaniem naprawdę bardzo ładnie wygląda nadal. Muszę tylko i wyłącznie go poprawić i ten podkład nadal będzie dobrze wyglądał na mojej twarzy. Dlatego też to będzie idealny podkład dla cery suchej, która potrzebuje nawilżenia, bo ten podkład ma właśnie takie właściwości nawilżające i też jeżeli ktoś ma cerę właśnie przesuszoną, to również ten podkład tak jakby będzie koił tą cerę oraz to jest też podkład dla cery normalnej, która nie świeci się w strefie T. A przy mojej cerze mieszanej to niestety moim zdaniem ten podkład nie za bardzo się sprawdził z tego względu, że ja bardzo szybko się po prostu świecę przy tym podkładzie, więc ja raczej do niego nie wrócę, ponownie go nie kupię. Ale nie mogę powiedzieć, że to jest zły podkład, bo moim zdaniem jest to dobry podkład, tylko że ja nie lubię po prostu robić poprawek w ciągu dnia. To wszystko, co chciałam Wam powiedzieć na temat tego podkładu. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!